Zadanie pierwsze. Musimy uzupełnić tabelę. Monomerami budującymi białka są aminokwasy, a między poszczególnymi aminokwasami występuje wiązanie peptydowe. To wiązanie stabilizuje strukturę pierwszorzędową białek. W drugim wierszu w monomerach mamy monosacharydy, więc grupą związków organicznych będą polisacharydy, a łączące wiązanie to będzie wiązanie glikozydowe. Tutaj należy uważać, żeby nie użyć terminu cukry, bo cukry są terminem zbyt ogólnym, bo odnoszą się one zarówno do polidisacharydów, jak i do tych monosacharydów, a monosacharyd nie będzie monomerem monosacharydu, więc tutaj trzeba wpisać ewidentnie polisacharydy. Podpunkt drugi. Musimy do każdej definicji dopasować strukturę białka, której ta definicja się tyczy. A więc jest to struktura stabilizowana oddziaływaniami między resztami aminokwasowymi osobnych łańcuchów polipeptydowych. To opis struktury czwartorzędowej. Nie mamy tutaj do wskazania tej struktury, więc A pomijamy. B. Jest to część łańcucha polipeptydowego zwinięta w regularną strukturę stabilizowaną wyłącznie wiązaniami wodorowymi. Jest to struktura drugorzędowa. Tam mamy właśnie wyłącznie wiązania wodorowe. W trzecio- i czwartorzędowej też na przykład mamy te wiązania wodorowe, ale nie są to jedyne oddziaływania, które tam występują. I C. Jest to przestrzenne ułożenie pojedynczego łańcucha polipepty- polipeptydowego stabilizowane oddziaływaniami niekowalencyjnymi i kowalencyjnymi. Jest to opis struktury trzeciorzędowej. I D. Jest to kolejność reszt aminokwasowych w łańcuchu polipeptydowym. Jest to opis struktury pierwszorzędowej. Te właśnie kolejne aminokwasy są stabilizowane wiązaniem peptydowym, jak to mieliśmy w pierwszym zadaniu. I zadanie z maja dwa tysiące dwudziestego drugiego. Poniżej przedstawiono wzór pewnego oligopeptydu. W polach oznaczonych numerami jeden cztery przedstawiono cztery różne ugrupowania atomów występujące w białku. My musimy wskazać ugrupowanie, które powstaje pomiędzy aminokwasami podczas syntezy peptydów w komórce i nadać mu nazwę. I to będzie oczywiście ugrupowanie oznaczone jedynką, jest to wiązanie peptydowe. W dwójce na przykład mamy grupę tiolową cysteiny, w trójce mamy grupę karboksylową aminokwasu C-terminalnego, a czwórką mamy zaznaczoną grupę w łańcuchu bocznym lizyny. I w podpunkcie dwa dwa musimy zapisać sekwencję aminokwasową przedstawionego na schemacie oligopeptydu od końca aminowego do karboksylowego, posługując się pewnymi nazwami aminokwasów lub ich oznaczeniami literowymi. I to zadanie nie jest trudne, bo w kartach maturalnych mamy wszystkie wzory aminokwasów rozpisane. Tutaj najważniejsze jest poprzedzielać te wszystkie aminokwasy. Ja proponuję tutaj sobie zrobić kreskę w każdym wiązaniu peptydowym, czyli w tym ugrupowaniu, które jest takie jak to oznaczone jedynką, bo widzimy, że te Ugrupowania się powtarzają, oddzielając poszczególne reszty aminokwasowe. Jak to sobie podzielimy, to już łatwo to sobie porównamy do tych aminokwasów, co mamy w kartach. Jeszcze trzeba tylko ustalić koniec N, czyli tam, gdzie jest wolna grupa aminowa, i koniec C, gdzie jest wolna grupa karboksylowa. Tutaj też pułapką może być ta grupa lizyny, jednak to jest grupa w łańcuchu bocznym, więc nie odnosi się ona do tego końca N i po prawej tutaj mamy koniec C. Wolne żelazo jest toksyczne dla komórek i z tego powodu jest ono prawie u wszystkich organizmów magazynowane w cytoplazmie w postaci metaloproteiny ferrytryny. Białko to składa się z dwudziestu czterech łańcuchów polipeptydowych. U kręgowców występują dwa rodzaje takich łańcuchów, ciężkie i lekkie. We wnętrzu ferrytryny może gromadzić się do czterech tysięcy pięciuset atomów żelaza w postaci związków mineralnych. W wysokich stężeniach ferrytryna występuje w wątrobie i nerkach. Na poniższym rysunku przedstawiono budowę zewnętrzną oraz przekrój przez cząsteczkę ludzkiej ferrytryny zbudowanej wyłącznie z łańcuchów ciężkich. Kolorami oznaczono poszczególne łańcuchy polipeptydowe. I na podstawie informacji musimy określić najwyższą rzędowość struktury tego białka. To jest takie częste zadanie z określeniem rzędowości białka, jeśli chodzi o ten dział. I to jest oczywiście struktura czwartorzędowa i musimy nie tylko to wskazać, ale jeszcze to uzasadnić. Białka o strukturze czwartorzędowej składają się z więcej niż jednego łańcucha polipeptydowego. I tutaj przywołałem definicję struktury czwartorzędowej. Jeszcze muszę uza-, jeszcze muszę uzasadnić, że w tym przypadku ta definicja jest spełniona, więc jeszcze na końcu dopisuję. A ferrytryna posiada dwadzieścia cztery łańcuchy, więc tutaj przywołałem tą definicję tej struktury czwartorzędowej i udowodniłam, że w tym konkretnym przypadku ta definicja jest spełniona. I przykład jeden dwa. Żelazo to istotny mikroelement. Oprócz żelaza z mikroelementów musimy jeszcze pamiętać o fluorze i jodzie. W organizmach, w organizmie człowieka, który wchodzi między innymi w skład hemoglobiny, niedobór żelaza jest jedną z przyczyn anemii. Dobrymi źródłami żelaza jest po pierwsze wątroba, co mieliśmy zaznaczone w tekście, i mięso. Ponieważ mięso to mięśnie, w mięśniach mamy mioglobinę, a mioglobina posiada w swojej budowie żelazo. Maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Prolaktyna wydzielana przez gruczołową część przysadki mózgowej jest jednołańcuchowym polipeptydem złożonym ze stu dziewięćdziesięciu dziewięciu aminokwasów powstających w wyniku odcięcia peptydu sygnałowego liczącego dwadzieścia osiem aminokwasów. Na poniższym schemacie przedstawiono strukturę przestrzenną cząsteczki dojrzałej ludzkiej prolaktyny. I tutaj dominującą strukturą drugorzędową będzie alfa-helisa.
I na podstawie tekstu musimy określić najwyższą strukturę rzędową białka. Jest to struktura trzeciorzędowa, odpowiednie fragmenty o strukturze drugorzędowej są odpowiednio przestrzennie zorientowane względem siebie. Tutaj gdyby ktoś miał wątpliwości, to to jeszcze powiem, że białka zawsze przyjmują co najmniej strukturę trzeciorzędową, a nie ma białek, które jedynie uzyskują strukturę drugorzędową. I jeszcze kolejny przykład, to będzie już bardziej z genetyki, ale szybko to zróbmy. Podaj całkowitą liczbę kodonów w m R N A stanowiącym matrycę podczas syntezy prolaktyny. dwieście dwadzieścia osiem. Mamy sto dziewięćdziesiąt dziewięć aminokwasów w tej prolaktynie, dwadzieścia osiem w peptydzie sygnałowym, jeszcze jeden kodon stop, więc jak to zsumujemy, wychodzi dwieście dwadzieścia osiem kodonów. Zadanie z czerwca. Jedną z wyjątkowych właściwości wody jest jej wysokie napięcie powierzchniowe. Uczony przeprowadził doświadczenie, którego celem było zbadanie wpływu detergentu na siłę napięcia powierzchniowego wody. Przygotował monetę jednozłotową, kroplomierz, wodę z kranu, którą porówno rozlał do dwóch naczyń. Do jednego z nich dodał kroplę płynu do mycia naczyń i na położoną na płaskim, równym podłożu złotówkę delikatnie nanosił przy pomocy kroplomierza po kropli wody, tak aby zmieściło się ich jak najwięcej. Gdy woda się przelewała, zapisywał liczbę kropli, która zmieściła się na monecie. Dokładnie wycierał złotówkę i ponownie nanosił na nią kroplę wody. Po dziesięciu powtórzeniach obliczył średnią liczbę kropli wody, które zmieściły się na monecie. Następnie przeprowadził takie same czynności, ale z wodą, do której dodał detergent. I musimy sformułować wniosek na podstawie wyników. I napięcie powierzchniowe wody jest obniżane przez detergent. Widzimy to właśnie na podstawie tych wyników, bo tutaj, gdzie użyliśmy tego detergentu, to tych kropli zmieściło się o wiele mniej, a więc te siły były o wiele niższe. I tutaj jeszcze, gdyby było pytanie, dlaczego uczeń po dziesięć razy powtarzał każdy eksperyment, to można by powiedzieć, że większa liczba powtórzeń pozwala zminimalizować wpływ przypadku na uzyskane wyniki, bo na przykład gdyby dla każdego wariantu zrobił tylko jedno powtórzenie, to mogłoby się stać, że raz na przykład niechcąco zahaczył pipetą o tą kroplę, czego nie zauważył, przez co zniszczył tą kroplę wody i zniszczyłoby to wiarygodność naszych wyników. I kolejny podpunkt. Napięcie powierzchniowe wody warunkują siły kohezji, które powstają dzięki wzajemnego, wzajemnemu oddziaływaniu cząsteczek wody za pomocą wiązań wodorowych. Duże napięcie powierzchniowe wody umożliwia drobnym organizmom poruszanie się po powierzchni wody.
Kolejne zadanie z dużym tekstem wstępnym, ale dla nas ważne jest to tylko, który ruch jest najmniej prawdopodobny z tych ruchów poniżej. I będzie to oczywiście ruch, ruch A, bo w tym ruchu A część hydrofilowa, czyli ta główka fosfolipidu, zwraca się w kierunku części hydrofobowych, a to jest taki ruch skrajnie mało prawdopodobny. W pozostałych tych ruchach jest zachowane to, że części hydrofilowe są zwrócone w kierunku środowiska, a części hydrofobowe zwracają się do siebie, żeby minimalizować swój kontakt z wodą. Gdy temperatura środowiska wzrasta, to płynność błony komórkowej organizmu jednokomórkowego się zwiększa. Temu zjawisku przeciwdziała zmiana składu błony komórkowej, która polega na zwiększaniu udziału cząsteczek o dłuższych łańcuchach węglowodorowych z mniejszą liczbą wiązań podwójnych. I dlaczego tak się dzieje? Ponieważ czym większe mamy łańcuchy węglowodorowe, tym jest mniejsza płynność i czym więcej wiązań podwójnych, tym płynność jest z kolei większa, bo wiązania nienasycone zwiększają płynność, a duża liczba nasyconych łańcuchów tą płynność zmniejsza. I musimy jeszcze podać nazwę lipidu występującego w błonie komórkowej zwierząt, innego niż fosfatydylocholina, którego cząsteczki zmniejszają płynność dwuwarstwy lipidowej i to będzie cholesterol. Na schemacie przedstawiono fragment cząsteczki białka o strukturze trzeciorzędowej oraz warunkujące tę strukturę różne oddziaływania występujące pomiędzy łańcuchami bocznymi aminokwasów. Wiązania chemiczne oparte na przyciąganiu elektrostatycznym, jedynką zaznaczone, wiązania kowalencyjne, na przykład dwójką zaznaczone, interakcje hydrofobowe, gdzie mamy trzy i oddziaływania jonowe cztery. I musimy nazwać wiązania chemiczne stabilizujące strukturę trzeciorzędową oznaczone jedynką i dwójką. Jedynką mamy wiązanie wodorowe, a dwójką mostek disiarczkowy tworzący się między cysteinami. I na przykładzie enzymów musimy wyjaśnić, w jaki sposób struktura przestrzenna białka warunkuje jego funkcję katalityczną. W odpowiedzi mamy uwzględnić mechanizmy działania enzymów. I tak, odpowiednie sfałdowanie łańcucha polipeptydowego warunkuje możliwość przyłączenia się substratu w odpowiednie miejsce na zasadzie dopasowania przestrzennego, co skutkuje obniżeniem energii aktywacji reakcji. Prześledźmy sobie tą odpowiedź. Na początku dajemy fakt biologiczny, czyli odnosimy się do tego odpowiedniego sfałdowania łańcucha, łańcucha polipeptydowego.
Dalej piszemy o tym, co to daje. Tutaj bardzo dobre słowo warunkuje, pozwala płynnie przejść do tej drugiej części. I te sfałdowanie umożliwia przyłączenie się substratu w odpowiednie miejsce na zasadzie dopasowania przestrzennego i dajemy skutek obniżenie energii aktywacji reakcji. Więc mamy wszystkie trzy elementy, które są niezbędne do takiej pełnej merytorycznej odpowiedzi. Kolejne zadanie. Rycyna znajdująca się w nasionach rącznika pospolitego jest białkiem silnie trującym dla człowieka. Cząsteczka rycyny składa się z dwóch różnych łańcuchów polipeptydowych R T A i R T B, które są połączone mostkiem dwusiarczkowym. Łańcuch R T A zawiera sekwencje ułożone w postaci alfa-helisy i beta-harmonijki. Jest to, jest on enzymem rozrywającym wiązania glikozydowe i usuwającym cząsteczkę adeniny w dużej podjednostce rybosomalnego R N A. Łańcuch R T B jest lektyną, która łączy się z galaktozą, składnikiem receptorów występujących na powierzchni wielu komórek. Trucizna związana na powierzchni komórki może wniknąć do jej wnętrza drogą endocytozy. Osobno żaden z polipepty-, osobno żaden z peptydów rycyny nie jest trucizną dla człowieka. Peptyd, peptyd R T A występuje w wielu roślinach, na przykład jęczmieniu. I cząsteczka rycyny ma strukturę czwartorzędową, ponieważ składa się z dwóch łańcuchów polipeptydowych R T A i R T B. I musimy odwołać się do toksycznego działania rycyny na komórkę. I przykład mojej odpowiedzi: łańcuch R T A powoduje usunięcie adeniny z łańcucha R R N A i tutaj już dałem fakt biologiczny, jeszcze został nam skutek, do którego przechodzę tym sprytnym słowem warunkuje. I warunkuje to inaktywacja rybosomów i skutkuje zatrzymaniem syntezy białek. I na końcu musimy jeszcze wyjaśnić, dlaczego bezpiecznie możemy spożywać produkty z jęczmieniem, mimo że zawiera on peptyd R T A. Białko R T A w nasionach jęczmienia jest nietoksyczne dla człowieka, ponieważ nie ma w nasionach drugiego łańcucha R T B koniecznego do transportu R T A do cytozolu komórki, gdzie niszczyłby rybosomy. A T P jest uniwersalnym nośnikiem energii w komórce. W typowych warunkach podczas hydrolizy A T P do A D P i reszty fosforanowej uwalnia się znaczna ilość energii. Ważną częścią A T P jest reszta trifosforanowa składająca się z reszt kwasu fosforowego pięć połączonych wiązaniami bezwodnikowymi. Te wiązania są często określane jako wysokoenergetyczne, ale do ich zerwania, tak jak do zerwania każdego innego wiązania, jest potrzebna energia. Ujemne ładunki reszt kwasu fosforowego pięć odpychają się nawzajem, czego skutkiem jest wewnętrzne naprężenie występujące w cząsteczce A T P.
Podczas hydrolizy A T P jest zrywane jedno wiązanie bezwodnikowe oraz częściowo są usuwane naprężenia wewnętrzne. Na poniższym schemacie przedstawiono reakcję hydrolizy. I A T P należy do grupy nukleotydów. Widzimy tutaj cukier, który jest pentozą, w tym przypadku ryboza i zasadę azotową adenina. Oprócz tego mamy trzy reszty fosforanowe. W takich nukleotydach, które budują D N A, R N A, mamy resztę, jedną resztę fosforanową, ale tutaj również te substancje zaliczamy do nukleotydów, bo mają one ten najważniejszy rdzeń nukleotydu, czyli zasadę azotową i cukier. Dalej, musimy ocenić poprawność zdań. W cząsteczce A T P występują dwa wiązania wysokoenergetyczne, jest to prawda. Te wiązania występują między resztami kwasu fosforowego pięć, a więc skoro mamy trzy te reszty, to będą dwa wiązania między resztami i jedno wiązanie między resztą i rybozą, które już nie jest wysokoenergetyczne. I energia uwalniana podczas hydrolizy A T P równa się energii koniecznej do zerwania wiązania bezwodnikowego, to jest fałsz. Gdyby tak było, to by A T P nie mogło być żadnym nośnikiem energii w komórce, skoro byśmy musieli wydać tyle samo energii, żeby oddzielić tą resztę kwasu fosforowego pięć, ile tej energii by się uwalniało. Wtedy po prostu nie mógłby być to dobry nośnik energii, ponieważ taka hydroliza nie mogłaby zasilić żadnej innej reakcji metabolicznej. Mioglobina to białko występujące w cytozolu włókien mięśniowych. Jest ono zbudowane z pojedynczego łańcucha polipeptydowego oraz z hemu. Łańcuch polipeptydowy mioglobiny zawiera sto pięćdziesiąt trzy reszty aminokwasowe, a hem składa się z układu porfirynowego oraz ze związanego z jego centrum atomu pewnego pierwiastka. Na poniższym rysunku przedstawiono przekrój przez cząsteczkę mioglobiny. Kolorem niebieskim oznaczono reszty aminokwasowe z podstawnikami niepolarnymi, kolorem czerwonym z podstawnikami polarnymi, a kolorem białym pozostałe reszty aminokwasowe. Kolorem żółtym oznaczono atom związany z centrum układu porfirynowego. I musimy zaznaczyć, co to za atom, oczywiście to będzie żelazo, i wyjaśnić, dlaczego we wnętrzu cząsteczki mioglobiny znajdują się niemal wyłącznie reszty aminokwasowe z podstawnikami niepolarnymi i w odpowiedzi musimy uwzględnić środowisko formowania się struktury przestrzennej tego białka. Podczas zwijania się łańcucha polipeptydowego w środowisku wodnym niepolarne reszty aminokwasowe układają się tak, aby unikać wody. I tutaj mamy odpowiedź na to pytanie.
Kolejne zadanie. Rybonukleaza jest zbudowana z pojedynczego łańcucha polipeptydowego składającego się z stu dwudziestu czterech reszt aminokwasowych i stabilizowanego czterema mostkami disiarczkowymi. Podczas doświadczenia rybonukleazę poddano najpierw działaniu beta-merkaptoetanolu, a następnie działaniu mocznika. Beta-merkaptoetanol redukuje i w konsekwencji zrywa mostki disiarczkowe, a mostek zaburza oddziaływania niekowalencyjne, między innymi zrywa występujące w wiązaniu wiązania wodorowe. Na poniższym rysunku przedstawiono efekt denaturacji uzyskany podczas doświadczenia. Rybonukleaza zmienia strukturę przestrzenną i staje się nieaktywna. Następnie usunięto z roztworu najpierw mocznik, a potem beta-merkaptoetanol. Enzym uległ spontanicznemu zwinięciu i odzyskał aktywność katalityczną. Numerami oznaczono kolejne reszty aminokwasowe w łańcuchu polipeptydowym, kolorami oznaczono pary reszt aminokwasowych tworzących mostki disiarczkowe w niezdenaturowanym białku. I musimy ocenić poprawność zdań. Do opisanej powyżej utraty aktywności enzymatycznej rybonukleazy dochodzi na skutek zniszczenia jej struktury pierwszorzędowej, to jest fałsz, denaturacja dotyczy tylko struktury drugo-, trzecio-, czwartorzędowej. Denaturacja rybonukleazy powoduje jej dezaktywację, a renaturacja przywraca jej aktywność katalityczną. To jest prawda. Renaturacja jest zjawiskiem występującym sporadycznie, ale tu na schemacie mamy przedstawione, że w tym wypadku akurat ona nastąpi. I musimy rozstrzygnąć, czy mostki disiarczkowe na schemacie stabilizują strukturę trzecio- czy czwartorzędową. Będzie to struktura trzeciorzędowa, ponieważ reszty cystein tworzą wiązania znajdujące się w obrębie jednego łańcucha polipeptydowego. I kolejne zadanie. Musimy dobrać do poszczególnych cech fizycznych wody pewne jej właściwości biologiczne i uzasadnić, że te cechy fizyczne pozwalają na te właściwości biologiczne. I przykład pierwszy. Duże napięcie powierzchniowe umożliwia poruszenie się niektórym gatunkom owadów po powierzchni wody. I uzasadnienie. Dzięki siłom kohezji tworzy się warstwa, której nie może rozerwać siła ciężkości owada. Maksymalna gęstość w czterech stopniach umożliwia przetrwanie ryb słodkowodnych podczas zimy przy dnie zamarzających zbiorników, ponieważ lód znajdujący się na powierzchni wody izoluje głębsze, cieplejsze warstwy wody od zimnego powietrza i duże ciepło parowania umożliwia pozbywanie się nadmiaru ciepła z organizmu człowieka podczas pocenia się, ponieważ w trakcie parowania woda zawarta w pocie pochłania ciepło, co pozwala na obniżenie temperatury ciała.
I kolejne zadanie. Wiele bakterii to ekstremofile, organizmy żyjące w ekstremalnych warunkach środowiskowych. Skrajne wartości określanych czynników fizycznych i chemicznych są warunkiem koniecznym do prawidłowego zajścia procesów metabolicznych u ekstremofili. I w zależności od temperatury wyróżniamy psychrofile, które nie rosną w temperaturze powyżej dwudziestu stopni, a optymalne ich warunki są w piętnastu stopniach. Termofile natomiast rosną w bardzo wysokich temperaturach typu osiemdziesiąt stopni, a niektóre nawet w powyżej stu do stu dwudziestu stopniach Celsjusza. I musimy określić, czy dane modyfikacje lipidów błony komórkowej stanowią adaptację do życia w niskiej temperaturze i wzrost zawartości nasyconych kwasów tłuszczowych. To nie będzie adaptacja do niskich temperatur, bo czym mniej nasyconych kwasów tłuszczowych, bo czym więcej nasyconych kwasów tłuszczowych, to tym mniejsza płynność błony, a w niskiej temperaturze jednak nam zależy na zwiększeniu tej płynności, bo już ta błona będzie mocno usztywniona przez samą tą niską temperaturę. Wzrost zawartości krótkich kwasów tłuszczowych to adaptacja do niskich temperatur, ponieważ niskie kwasy tłuszczowe wpływają na zwiększenie płynności błony. Musimy podać nazwę aminokwasu, aminokwasu niezbędnego do tworzenia mostków disiarczkowych, to jest oczywiście cysteina. Musimy wykazać, że stabilność cząsteczek R R N A i T R N A bakterii termofilnych zwiększa się wraz ze wzrostem zawartości w ich cząsteczkach pary zasad G C kosztem zawartości pary zasad A U. Pary guanina-cysteina mają więcej wiązań wodorowych niż pary adenina-uracyl, co zwiększa stabilność takiej cząsteczki R N A, bo zerwanie wiązania wymaga dostarczenia energii. Klucz do tego zadania był rygorystyczny i wymagane było tu wspomnienie, że przy tych parach G C będzie potrzebna właśnie ta większa energia do zerwania tych trzech wiązań wodorowych.